Siemaneczko. Witam w kolejnym odcinku z South Parku. I yy, w tyłku akcji. Co, lecimy sobie dalej z tematem. Jesteśmy wielkim asasynem, superbohaterem, który niedługo tutaj yy, będzie rządził na dzielni. Wyjebie Cartmana i ja będę, kurde, szefem. Dobra, ogólnie to co mamy zrobić? No nie, nie, co ja zrobiłem. Karta postaci, proszę mi pokazać szybciutko. Czterech obserwujących musimy zdobyć. A co my mamy zrobić? Halo? Bo nie pamiętam. Na zdrowie. Na zdrowie, szefie. To jest zablokowane. Sprawdźmy, czy możemy sobie zrobić...
I'll selfie with you when you have more followers, okay?
Aha, czyli ty sobie zrobić ze mną zdjęcie. Dopiero jak będę miał więcej obserwujących. Świetnie. To jest kogo chata? Moja chyba. Kim jesteś? <laughs> Wszyscy pierdzą cały czas. A nie, to jest... Yy... Kurwa, nie.
Oh, hello, new kid. I hope you're better at staying out of trouble than my little Butters is.
Butters, o, właśnie. To jest ten taki mały gość z tą fryzurką blond. To jest jego chata. Znaczy, może on gdzieś tutaj będzie. Sobie pozbieramy u niego w chacie wszystko. Jest i matka Buttersa. Antidotum. O, proszę bardzo. Bo to zajść. Dobry.
Happiness is a clean house, right? Right?
Right. Tortilla. W lodóweczce co? Aha, otwierałem lodóweczkę, dobra. Jest Butters w domu, panie ojciec? <laughs> Nie, ale jest kibel. Obwisły podbródek, kostium. To co, sramy, nie? U niego też się trzeba zesrać. Kręcimy. Pierdzimy. Niezłe ruchy. O, wyszło. Jak tam kupa? Poziom mi rośnie, ale fajnie. Dobra. Gówno tu mają, widzę. Jakieś tylko rzeczy. To jest ich sypialnia w ogóle. Matki i Buttersa i ojca.
Gdzie jest pokój? O, zablokowany, proszę bardzo. A tu co jest? Nie wiedziałem, że w tą stronę też można odwiedzić pokój. Piesio. No dobra, nie ma Buttersa, nie widać go. Eee, także... Czy ja tu byłem w tym pokoju? Byłem, dobra. Idziemy sobie dalej. Co my musimy zrobić? Kota odnaleźć, tak? No tak. Trzeba odnaleźć kota. Nie wiem, w którą stronę...
Oh, the king's back.
Król powrócił.
When I go home, I'm gonna play Star Trek V R, and it's gonna be awesome! Uh, sorry, I don't follow just anyone on social media.
Kurde. Fajnie. Ciekawe, kogo mam obserwować. Jak nikt nie chce dać mi fol... Myślałem, że on tam sika, nie? Jakieś rzeczy. W ogóle na górę mogę wejść. Ale chyba musiałem coś przesunąć raczej. To? <laughs>
Aw, that kid must be having problems at home.
O co ci chodzi? Mogę z tobą zrobić zdjęcie? Nie mogę. Nie, nie chcę takiego zdjęcia, tylko chcę... Dobra, nieważne.
Can't get this mailbox open.
Masz, otworzę ci, ale będziesz moim followersem nowym?
Hey, you, you got it open. You're the real deal, little superhero. A, a selfie?
Yeah, zrób sobie ze mną.
Sure, kid, let's do it.
Kurwa. Elegancko tego. Nastrój, zmienimy nastrój. Eee. Wszyscy w ogóle listonosz, wszyscy starsi chcą ze mną robić sobie selfiacza.
Okay, nice.
Otwórz telefon. Uruchom Shopsam, aby zobaczyć swoje opublikowane selfie. Nowym obserwującym. Bo tu lajki, jak w ogóle nie mam lajków, a tu już mam jeden like. Dobra. Mamy dwóch. Siema.
Okay, I guess you're popular enough to selfie with.
O. Dziękuję. Kolejną osobę mamy do selfie. Mati.
We're friends now, I guess.
New kid, looks like you've reached the edge of our known universe. Beyond there lies the limits of time and space. You just go the other way, that's what I'm saying.
Aha, czy nie mogę wyjść? Okej. Dobra, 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 dobra. Przestań pierdzielić. Mm. To jest kogo dom? To jest chyba mojej chata. Tak, bo ja tu byłem.
Dobra, to idziemy w takim razie w prawo. Teraz chcę znowu zrobić selfie. Kurde, teraz wciska mi. Się odpala ten, ten.
Well, I guess we have enough mutuals that we can selfie.
O! Czyli ty już chcesz, dobra. Kevin Stoley. Jest Kevin?
Not bad, Butthole. You're gaining followers pretty fast. Keep up the good work. I'm still having trouble reaching some of the Coon friends. You might want to see what's going on.
Telefon. Jest, mamy mapę. Okej, zajebiście. Tworzymy mapę. Naciśnij, aby przeglądać dostępne misje. Mamy. Naciśnij, aby znaleźć wybraną misję na mapie. Rozmawiaj ze Super Craig, Craigiem w domu Craiga. On jest tutaj. Gdy wybierzesz misję, możesz nacisnąć, aby przypiąć ją na mapie. No przypniemy ją. Możesz otrzymać powiadomienia o zmianie, zmianach celu przypiętych misji. Dobra. Spotkaj się z Kylem w jego... To mogę przypiąć? To? Aha. Yy, chyba pójdziemy do Kyla najpierw, bo jest bliżej, tak mi się wydaje. Tak. Kyla mamy tutaj w prawą stronę. Zobaczymy, co, co on tam będzie miał do powiedzenia. Szybka przekąska. Są jakieś rzeczy ciekawe, co to jest. Później sobie tam pójdziemy. To jest mój dom, to jest dom Buttersa, dom Cartmana i dom yy, K K Kyla. Jedziemy w stronę Kyla, tak? A, przy, o, mamy minimapkę też, tak można sobie odpalić. Fajno. Dobra. A ty już chcesz ze mną zrobić selfie?
Okay, I guess you're popular enough to selfie with.
Dziękuję. Johnny.
We're friends now, I guess.
<laughs> Chyba jesteśmy przyjaciółmi. Dobra, a ty?
Mm, okay, we can get a selfie together.
Andre?
Cool, we follow each other now.
O, tam coś się świeci, pan. Nie wiem, jak to się... Tu są jakieś te... Coś na tym zielonym klocku jest, ale nie wiem, o co tym chodzi za bardzo. Pewnie jakąś trzeba mieć... Yy... Nie to. Specjalną tą trzeba mieć. Kurde, no. Specjalną umiejętność pewnie trzeba mieć, żeby to ogarnąć. Znaki łysienia. To coś dla mnie. <laughs> Nowy kostium.
Who would do such a thing? It's just so mean.
Ani śladu... Co? Co, co on napisał? Ani śladu mruczka w parku, ale mam pewne przeczucie. Zobaczmy, gdzie mnie doprowadzi. Clyde znalazł jakiś trop. Clyde znalazł trop. W każdym po jednym lajku ma w ogóle. Zero komentarzy.
Ale najpierw idziemy do Kyla. Wtedy sobie odwiedzimy te domki. Dzień dobry.
Stan, get your weird turd friends out of my house!
Dom Stana.
I sure miss my dog Patches and that slobbery happy face. Patches would have gotten me condoms.
Ja ci mogę załatwić kondony, jak chcesz.
I need a Jimmy from my Peter, Billy. Can you get me a condom?
On potrzebuje kondony, dobra, czyli... Czyli trzeba będzie ogarnąć skądś kondomy.
Hi, turd. Bye, turd. No way, turd.
Aha, jesteś głupią suką.
Your follower count is way too low. I gotta protect my hashtag brand.
Dbać o mój hashtag tej. A skąd ja kondony wezmę? Przepis na antidotum. Dilla. Margarit. Margarita jakaś kurwa do ten tworzenia. Ser. Zobaczcie, czy Stan jest w domu. To jest pokój Stana. O! Coś dostałem, jakąś kartę postaci. O! Tarcza Kapitana Ameryki sobie leży. Stana nie ma. Wszystkie dzieciaki gdzieś wybyły. No dobra. Przewodnik po morderstwach i pornolach, coś tam. Gdzie młody... <laughs> Eee. Zakryć... O! Ściana tu jest. Co mogę z tym zrobić? W razie chyba nic. Jakaś rura w ścianie jest. Bąka puścić? Nie działa. Może później coś się będzie można tutaj zrobić. A jak na razie spadajmy do tego Kyla w końcu.
Boy.
Ty, selfie chcę.
Hey, kid, you know anything about this? Somebody's keying my wife's car at night. It's happening every night. I thought it was just one of you damn kids, but well, here, come here, take a look at this.
<laughs> Ja już wiem, dlaczego się tam
Whoever's scratching the car is also leaving notes. I'm just scared it's a jilted lover or something. You won't forget me that easy. I thought we had something. I'll tell the world about you, bitch.
Listen, I'm sick of having to buff this shit out. If you can catch whoever's keying my wife's car tonight, I'll follow you on Coonstagram. Trust me, you want me as a follower. I'm a pretty big deal in this town.
yy, rysuję auto, bo ją dyma, kurwa, na tym aucie. Ten kochanek. Czyli mamy nowe, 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 nowe zadanko.
Mm, dobra. Ja mi na razie nie chcę selfiacza dać.
Ah, I see you've made it to the Palace of the Clouds. That's home base to Human Kite. Perhaps you can find him inside.
To jest ten dom? Yy, tak, to jest dom Kyla już. Drabinę trzeba przesunąć. Dorwiemy pod tą torbę. Chyba. Chyba nie. Teraz? Składnik podstawowy, taśma klejąca. Zdjęcie z regloplastyki Kyla. I co, tu więcej nic nie ma. Dobra, wchodzimy do Kyla. Zobaczmy, co on znalazł na temat kota. Kotę. Kyle jest ogólnie yy, Żydem. Tak, dobrze pamiętam? A tak. Przedmiot do użycia. Serum ożywienia. W ogóle muszę sobie chyba South Park odpalić znowu sezony. Kiedyś oglądałem, ale nie skończyłem do końca. Chyba chciałbym to powtórzyć. Tu jaka baza. Tu startuje w ogóle chyba. Pewnie coś tu będzie grane zaraz. Idziemy. Siema.
Who the hell are you?
Nowym superbohaterem.
Really? You sent a newbie to my distress call? You're such a dick, Coon! Sorry, kid, but my problem is too big for a rookie. A few days ago, there was an anomaly in the universe. Another version of me, the human kite from an alternate dimension, showed up here and is destroying everything. Right now, it is upstairs in my room. I don't think anything can stop it.
Ja go powstrzymam, pan. Idź do pokoju Kyla. Wtedy będę udowodnię ci, że jestem godzien? Czy nie? Kibelek, jeszcze się załatwiłem przed tym. Przed walką. Syczy, kurwa, jak u mnie. W dupie. Czasami. Cześć, cześć, cześć. Trochę słabo mi to poszło. No dobra, ale toaleta zaliczona w domu. Kyla. Wielka na szczyny. Zajebiście.
Dobra, wbijamy.
Human Kite from another universe is behind this door. I can't fight him for obvious reasons, you know, alternative universe paradox shit. So you are going to have to take him out. You've got to really kick his ass, dude, so that he wants to return back to his universe on the East Coast. You ready? All right, go get him.
Uh, Zoom. Oh, hey, Kyle. I'm back. Who's your friend? Did he come to play with us?
All right, me from another universe, it is time for you to go back to your universe.
What do you mean, Kyle? We're a team, remember? I'm not from another universe. We're like best super pals. <laughs>
As you can see, he is the one running around giving the human kite a bad name. He was sent here to destroy me and weaken my powers.
No, no, I came to spend two weeks with my cousin and wanted to play superheroes. And then he said, okay, what superhero do you want to be? And I said, I want to be Human Kite. But he said, you can't be Human Kite. I'm Human Kite. And I said, well, why can't we be Human Kites together? So I went to Aunt Sheila, and I said, I want to be Human Kites together. And she told him he had to do what I said because I was the guest.
Powinien się z nim bawić.
Remember?
Kuzynie.
I'm sorry, me from another universe, but it is time for you to learn that playing superheroes is too painful. New kid, you must now destroy my alter ego.
Oh, Jesus, we're gonna fight?
No?
That's right. If you really want to play, then this is how you do it.
Well, all right. Anything to make me and my cousin more alike. Prepare for battle, weakling. <laughs>
Walkę mamy. Pokonaj alternatywnego człowieka latawca. Czyli on się nie chce bawić z kuzynem. <laughs>
I haven't done a whole lot of sparring. Is this a no-contact thing?
Full contact, not sparring.
Oh, I'm afraid that's impossible. I didn't bring my pads.
It's happening. Get him, new kid!
Cousin Kyle, we can beat him if we join forces.
Yeah, I really want to, but parallel universe rules say I can't.
Aha, czyli on nie może walczyć, bo nie chce, żeby... Dobra. Mm. To co, najpierw go walimy chyba tak normalnie. Pięchy. To źle to zrobiłem.
Do you know kites are really quite fragile? Oh my, there's a lot of decisions in this game, aren't there?
You could not play. That's a decision you could make.
Oh, don't be silly.
Okej. Okay. W ogóle czekaj, gdzie ja to mam manę jakąś? Aha, mam pokazane w ogóle na dole. Mogę walić. Dobra, jeszcze raz damy pięść.
Oh, you guys, time out. My vertigo is starting to act up.
Jesus, come on, dude.
Kiedy ja mam to wcisnąć?
Eh, ow, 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 ow.
Chyba na samym dole.
Okay, I think my inner ear fluids have stabilized now. Uh, that last hit didn't count, right? I'm undoing that damage, okay, Kyle? Phew.
That's some classic alternate universe bullshit.
Co? Czemu on się odrodził?
Hold on, I need a timeout so I can use my inhaler.
Dobra, w takim razie walimy to. Czekaj, to jest plus dziesięć. To? Jest dwadzieścia cztery. Bierzemy to. Może dobrze uderzyć. Dobrze? A dobrze. Albo jeszcze dalej.
Cousin Kyle, I called a timeout and he didn't listen. You know my asthma flares up when I exert myself. Yeah, I think this would be a lot more fair if I had a shield.
Astma mu zaczyna dokuczać.
Some kind of shield, like a like the Sefer Torah, which also has a great sentimental value.
Dude, Human Kite is an alien. There's no Jewish stuff involved. And you can't just make up powers in the middle of a battle.
I'm not making it up. It's totally canon in my alternate universe.
Ah!
Ah.
To jaki Żydzik, no. Kyle, y, kuzyn Kyle użył ochrony, którą symbolizuje niebieski pasek nad zdrowiem. Ochrona pochłania wszelkie obrażenia do momentu wyczerpania. Czyli trochę dupa, nie? Tak naprawdę.
Wait, I thought I should get this turn instead of the new kid because he didn't wait when I said timeout earlier, so I think it should be my turn now.
Nie!
Are you kidding me? That's totally cheating.
Nie ma oszukiwania, gościu. Ej, no kurwa.
Oh, geez, I didn't think I'd actually hit you.
Chuja leci typ.
<laughs> That hurt my shoulder because my shoulder is sensitive because I pulled a muscle catching a balloon. All right, here we go, my super ultimate power. Get ready. Are you ready?
O kurwa, supermoc?
Oh, Jesus.
Okay, Wrath Kite from an alternate universe.
<laughs> To się przestraszyłem. Dobra, pokonaliśmy super latawiec.
Oh, oh, Jesus. I think I might have ruptured my hernia.
You had enough, alternate me?
Yeah, the superhero stuff really hurts. I better go back to my universe.
Oh, you're leaving? Dude, that sucks.
Nara.
Yeah, I'll be going back to my universe now, Human Kite. I need some Campho-Phenique for my ear because I got a scrape on it by being farted on.
Dude, I don't know how to thank you. From now on, call on me whenever you need help.
O! Mamy kumpla, człowiek latawiec. On będzie z nami teraz w walce. No dobra, ale czegoś dowiedziałeś o...
Come on, let's take a selfie to celebrate our victory.
No raczej.
Okay, yeah, just two heroes hanging out.
Mam selfie z człowiekiem latawcem. Uhu.
Sweet.
No nie?
I'm going to be here for a while.
Dobra, czyli ty jesteś teraz... Teraz masz, masz w chuju wszystko, tak? Karta postaci człowieka latawca.
Włączyłem ci komputer w razie czego. Eee, sprawdźmy tutaj. Karta postaci. Bierz różne artefakty, początkujący kolekcjoner kostiumów. Bierz czterdzieści kostiumów. Postaw klocka w dwóch różnych toaletach i osiągnij najwyższy poziom mistrzostwa w każdej z nich. Czyli będzie trzeba jeszcze z toalety skorzystać. Rozwiąż łamigłówki, zdobądź dziesięciu obserwatorów. Sojusznicy. Człowiek latawiec. Atawizm, wiatry słoneczne, mama. Mama mu nawet pomaga. Narzędnik. Czemu tego nie mogę użyć? Czemu on jest zablokowany? Nie mam pojęcia. Nie to. Właśnie jakieś nowe stroje. W sumie nic, no nie no, nie będę zakładał stanika na łeb, nie? Ja jestem szanowanym asasynem. Mogę tylko sobie zakole zrobić co najwyżej, ale nie będzie go widać. Ja to brzydkie zakole. O matko. Obwisły podbródek. Mm. To mi nic nie pasuje. Tworzenie. Metody do użycia. Aha, dalej nic nie mogę użyć. Ekwipunek. Metody do misji. Aha, czyli fiolka na szyny. Tą, co zebraliśmy, to jest przedmiot do misji. Znaleziono w pokoju Geralda. Pokaż mu ją. Niech się wytłumaczy. Gdzie my to zebraliśmy? Te, tego Geralda. Kończę już budować bazę latawca, będzie super. No fajnie. Tylko że ja nie mogę im lajka dać na przykład. Coś. Ja spójrzmy, spójrzmy na mapę. Hmm, otwórz mapę. Może jest ta misja gdzieś. To jest dom Stana. Geralt gdzie jest? Musimy do tego Craiga iść. To rysuję samo Trendiego. Ej, kurde. Gdzie ja to znalazłem? Chyba tutaj.
Hope you brought me something good, Billy.
Hi, turd. Bye, turd.
Nie wiem, kto to jest ten... Ten, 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 komu mam to oddać. Dobra, może się kiedyś pojawi ta, z tą fiolką ta misja. Dobra, my chyba kończymy na dzisiaj. W kolejnym odcinku sobie już pójdziemy... Pójdziemy sobie do... Tędy nie mogę przejść, więc będziemy musieli się cofnąć. Coś jest w ogóle, jakiś wykrzyknik. Nie wiem, dobra, nieważne. Muszę się cofnąć i iść do Craiga. Gdzie ta misja jest? Dowiedzcie się, kto rysuje samochód Randiego. Jak ja mam się tego dowiedzieć? Nie za bardzo wiem. No może później jakoś, dobra. No dziś to tyle, pożegnamy się tutaj. Zostaw lajeczkę, komentarzyk, walnij. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!